To jest Dzieje się. Podcast polityczny dziennikarzy TOK FM, Wyborcza.pl, Polityki Insight i Radia Z.
Karolina Lewicka, Radio Tok FM. Witamy Państwa w podcaście Dzieje się, w którym jak co tydzień dyskutujemy o najważniejszych wydarzeniach w polskiej polityce. A ze mną są
Andrzej Bobiński, Polityka Insight.
Maciej Głogowski, TOK FM.
Mariusz Gierszewski, Radio Z.
Dziś porozmawiamy o sondażach, o Trumpie, o Ukrainie, o prezydencji i pewnie o wielu innych rzeczach, ale zaczynamy od sondaży. I ja pozwolę sobie na początku przypomnieć wszystkie fakty, czyli wszystkie dane. Sondaże prezydenckie 3 ujrzały światło dzienne na przestrzeni ostatnich kilku dni. Sondaż dla RMF-u. Rafał Trzaskowski stracił grudzień do stycznia 9 punktów procentowych. Sondaż dla Wirtualnej Polski między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim jest tylko 5 punktów procentowych różnicy. Trzaskowski 34, Nawrocki 29. Sondaż CBOS 4 punkty procentowe różnicy między Trzaskowskim a Nawrockim 35 do 31. Na trzecim miejscu z taką stabilną pozycją i stabilnymi sondażami Sławomir Mentzen, choć o nim też pewnie podyskutujemy, bo Grzegorz Braun zgłosił swoją osobę do wyścigu prezydenckiego i to może popsuć Mentzenowi szyki. Szymon Hołownia, który najpierw aspirował do drugiej tury, a pewnie nawet jeszcze wcześniej do zwycięstwa, teraz jest na czwartej pozycji. Te sondaże są w okolicach 6-7%. Z pewnością niesatysfakcjonujące, ponieważ dwucyfrowy wynik to myślę, że dla marszałka Sejmu byłoby takie minimum minimorum. Magdalena Biejat 3-4% w tych sondażach. I jeżeli pozwolicie, to ja jeszcze uzupełniająco do tych sondaży prezydenckich chciałabym opowiedzieć naszym słuchaczom, słuchaczkom o tym, jak rozkładają się nastroje społeczne, ponieważ wczoraj byłam na prezentacji kwartalnych badań Światowid i BRIS-u i one zawsze badają w sposób jakościowy i ilościowy, jakie są społeczne nastroje. I muszę wam powiedzieć, że głównym hasłem, ale to obserwujemy już od wielu miesięcy, a właściwie od wielu lat, jest inflacja. To znaczy tym rajem utraconym dla nas Polaków są lata 2018-19, kiedy wydawało nam się, że żyjemy dobrze, nasza sytuacja finansowa jest stabilna i na wiele rzeczy nas stać. A potem, jak wiemy, w marcu nas zamknięto, pandemia, potem oczywiście 22 rok, wybuch wojny w Ukrainie, inflacja, no i ta inflacja cały czas z nami pozostaje.
I jak się okazuje, odczuwalna w codziennych zakupach, zwłaszcza w cenach żywności i energii, jest szacowana na poziomie, przez uczestników tychże badań, na poziomie kilkunastu procent. Zmusza wiele osób do ograniczania wydatków, rezygnacji z luksusów i poszukiwania oszczędności. Symbolem jest 100 złotych. Ludzie mówią tak, kiedyś można było pójść do sklepu ze stówą, a teraz właściwie ta stówa na nic nie starcza. Już nie wiadomo, ile tych stów trzeba mieć w portfelu, żeby można było zakupy zrobić. Na co ludzi nie stać? Na wakacje, na remonty mieszkania, na większe zakupy. Oszczędzanie stało się koniecznością. Nastroje konsumenckie w Polsce można określić jako ostrożne i w dużej mierze negatywne, z dominującymi obawami o przyszłość finansową. Jest pewien potencjał nadziei związany z KPO, ale to też jest ryzyko dla obecnego rządu, ponieważ obecny rząd bardzo wysoko zawiesił poprzeczkę oczekiwań. To znaczy narracja była taka, że przypłyną tutaj do nas góry złota. Natomiast jest też problem z tym, że Prawo i Sprawiedliwość uruchomiło prefinansowanie. Część tych pieniędzy po prostu została już wcześniej wydana i teraz te pieniądze, które do nas trafiają, to po prostu zasypują pewną dziurę w tabelkach, a nie pracują już na rzecz gospodarki. I jeszcze jedna ważna rzecz. Są nastroje antyukraińskie w polskim społeczeństwie i jak się okazuje, proukraińskie deklaracje albo spotkania, na przykład ostatnie Rafała Trzaskowskiego z Wołodymyrem Zełenskim, który był w Warszawie, niekoniecznie muszą mu pomagać, raczej mogą zaszkodzić. Polacy chcą, żeby wojna się skończyła. Chcą, żeby to było oczywiście na warunkach korzystnych dla Ukrainy, a nie dla Rosji, ale obojętnie jakie będą te warunki, to Polacy chcą, żeby ta wojna dobiegła końca, ponieważ postrzegamy wojnę jako główną barierę w naszym powrocie do tego raju utraconego, czyli do okresu stabilności finansowej, mniejszych cen żywności czy mniejszych kosztów energii. Po prostu chcemy, żeby znowu było nas stać na różne rzeczy, żeby realna nasza siła nabywcza była wyższa. To teraz proszę Was o opinię, jeżeli chodzi o Rafała Trzaskowskiego i pewien nastrój paniki, który mam wrażenie, że się wytworzył wokół kandydata Koalicji Obywatelskiej, który ruszył zresztą z kopyta, bo oficjalnie wystartowała 15 stycznia kampania wyborcza po zarządzeniu marszałka Sejmu Andrzej Bobiński.
No więc ja... Nie udziela mi się ta panika. Powiedziałem tak, a jedna z danych, których nie wymieniłaś, która wydaje mi się, że też jest dosyć istotna, to jest poziom zaufania do Rafała Trzaskowskiego i to, jak on jest postrzegany, jak on jest odbierany, z jednej strony jako polityk, ale z drugiej strony jako człowiek. I w ogóle wydaje mi się, że to jest jakaś taka dosyć duża nadzieja dla Rafała Trzaskowskiego i
Że budzi zaufanie.
że budzi zaufanie, ale że w ogóle wyrasta trochę ponad tą scenę polityczną, że drugą taką osobą w naszej polityce jest Andrzej Duda. Tak? To są dwie postaci po tych dwóch stronach sceny politycznej, które trochę wychodzą ponad swój obóz polityczny. To niekoniecznie się przekłada na sondaże, szczególnie tu i teraz, bo te sondaże są bardzo silnie powiązane z sympatiami politycznymi, z tym, na kogo głosuje, interesuje się tą polityką. Natomiast jak się spojrzy właśnie na taki poziom zaufania czy sympatyczności kandydata, to tutaj Rafał Trzaskowski nadal jest daleko przed stawką, ma bardzo dużą rozpoznawalność osobistą oraz ma bardzo duży poziom sympatii i zaufania w społeczeństwie i wydaje mi się, że tak ta kampania będzie budowana, więc mam pełną świadomość, że w tym momencie jesteśmy w takim momencie też poza wszystkim innym styczniowej smuty. Wydaliśmy duże pieniądze na święta. Jest takie poczucie, że jest tak.
Jest szaro, nie ma słońca.
Bardzo dużo o tym maśle rozmawialiśmy. Nie wiem jak wy, ale ja pamiętam, że przy moim wigilijnym stole to był jakiś taki niekończący się żart. W momencie podawania masła to w ogóle jakby, no to...
Ale w kasie pancernej podawaliście?
No mniej więcej, no to dokładnie, to były te żarty mniej czy bardziej śmieszne. Natomiast ogólnie myślę, że jest coś takiego i jest w nas takie poczucie i że niewątpliwie ta ocena rządu nie jest bardzo wysoka. Natomiast wydaje mi się, że ona mniej więcej przebiega po liniach poparcia politycznego, więc tutaj nie ma też jakiegoś takiego niesamowitego tąpnięcia, gdzie to kompletnie wymyka się tej rzeczywistości sondażowej, więc to, co staram się powiedzieć, że z jednej strony rzeczywiście nastroje nie są świetne, z drugiej strony niewątpliwie jest ten problem siły nabywczej, coś, co widzimy we wszystkich wyborach od tak naprawdę tego momentu popandemicznego w większości krajów Zachodu, gdzie były te wybory. Natomiast nadal wydaje mi się, że ta panika, to przypominanie sobie tego 14-15 roku, porównywanie Trzaskowskiego do Komorowskiego, porównywanie Nawrockiego do Dudy, to jest z jednej strony chyba efekt tego, że w świecie medialnym musimy o czymś rozmawiać, a to jest taki nośny, atrakcyjny temat, a z drugiej strony, <laughs> wydaje mi się, po tej stronie liberalnej w mediach jest coś takiego, że jest taka premia trochę za skrytykowanie, za znalezienie jakiejś takiej czy mniejszej, czy większej złośliwości. Powiedzenie, że ten Trzaskowski, o Jezu, sobie nie poradzi. Też my myślę, że lubimy się martwić, lubimy narzekać, więc bardzo się martwimy. Niekoniecznie ja, ale brać dziennikarska, martwimy się o tego Rafała Trzaskowskiego i narzekamy na jego kampanię, która moim zdaniem, a zakładam, że do tego też przejdziemy, idzie dużo lepiej niż ja bym się spodziewał.
Jeżeli chodzi o to sklejanie Trzaskowskiego z Komorowskim, to w to celuje Prawo i Sprawiedliwość, które właśnie usiłuje dokonać takiej zbitki. Pojawił się taki hashtag w mediach społecznościowych Bronek Trzaskowski, tak? Czyli właśnie myślę, że dla PiSu to jest korzystne, żeby przypominać kampanię nieudaną Bronisława Komorowskiego z roku 15 i próbować pod tę kampanię teraz podłączyć obecnego kandydata Koalicji Obywatelskiej. A propos tej wielkiej smuty, to Tomasz Siemoniak powiedział, że krótsze dni generalnie nie służą optymizmowi.
No ja tak mam, nie wiem jak wy, ale ja rzeczywiście <laughs> też naprawdę.
Ja się zgadzam.
Nie.
Maćku?
<clears throat> Ja bym zaczął od drugiej strony, wymknąć się trochę od tego Rafała Trzaskowskiego i to, co mnie mniej dziwi w tych badaniach, które cytowałaś, w tych dotyczących poparcia dla poszczególnych kandydatów.
To, że pan Nawrocki ma wyższe poparcie, mnie nie dziwi, bo ile miałby mieć tego poparcia, on musi być w okolicach Prawa i Sprawiedliwości z tym poparciem.
A jeszcze nie dobił do tego poparcia.
A jeszcze nie dobił, no to pewnie zależnie, które badanie byśmy wzięli, więc to mnie w ogóle nie dziwi i to właściwie było łatwe do przewidzenia i myślę, że taka na dowód tego, że być może z tą kampanią Rafała Trzaskowskiego nie jest tak źle, jakby niektórzy chcieli, czy niektórzy mówią. Bardzo mi się podobało to, co Andrzej mówił o mediach i takim postrzeganiu tej kampanii, czy oceny. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, Rafał Trzaskowski ma taką jedną odpowiedź na pytanie o sondaże. Mówi, ja mówiłem, że tak będzie, że to będzie bardzo blisko. I moim zdaniem to jest dobra odpowiedź.
To samo mówi Tusk.
Znaczy, ja tak sobie na to patrzę, nie mam żadnej tajemnej wiedzy, tylko jako taki obserwator życia publicznego, to ja bym chciał właśnie usłyszeć. Ja mówiłem, że tak będzie, to znaczy, że jest jeszcze mnóstwo do zrobienia, to znaczy, że nic się nie udało, wszystko jest w grze, pamiętaj ty, ty, ty i ty, że trzeba po prostu pójść na te wybory. Więc to mnie mniej dziwi. Wsłuchiwałem się też w to, jak zapowiadałaś, o czym jeszcze będziemy mówić. W sumie dosyć dynamicznie nam ten rok się rozpoczął. W Lewicy pojawił się kontrkandydat dla Lewicy, w Konfederacji pojawił się kontrkandydat dla Konfederacji. Moim zdaniem to są ciekawe informacje. One później też będą miały znaczenie pewnie przy drugiej turze, ale podejrzewam, że pan marszałek Hołownia to cieszy się, że Konfederacja będzie miała dwóch kandydatów. No bo potencjalnie gorszy wynik Mentzena to może uda się wskoczyć na to trzecie miejsce. Z Lewicą bardzo nie chciałbym tego ignorować, ale to trudno mi jest jakoś tak dojść do ładu i wysnuć jakieś wnioski, które byłyby tutaj dla nas, czy dla państwa, którzy nas oglądają, słuchają, ciekawe, bo mam wrażenie,
Bo jest tylko jeden wniosek oczywisty, że po prostu ten niewielki kawałek tortu zostanie podzielony na dwa jeszcze mniejsze kawałki tortu.
nie wiem, nie jest w modzie cytować Leszka Millera, wiem, że wiele osób ma dystans. Ja bym powiedział jak Leszek Miller, to jest bez znaczenia kompletnie, ale to jest takie moje intuicyjne, chociaż oczywiście z pełnym szacunkiem do osób, które zdecydują się na tych kandydatów zagłosować. I po kolejne wydaje mi się, że mówię, ja tu się zgadzam z Andrzejem, jest ile tych dni? 180 do wyborów w okolicach? Czy troszkę mniej, tak? No,
Nie, nie, nie. Tych dni jest teraz około 120.
120, okej, to przepraszam, troszkę mi się może tam terminy rozjechały, ale do maja, do 18 maja jest jeszcze mnóstwo czasu. I wiem, że obie strony, te główne, będą pracowały każdego dnia i na pewno ta kampania się będzie zaostrzała, ale ja nie poważyłbym się na wysnucie wniosków już teraz, że ta kampania Trzaskowskiego jest skazana na porażkę i wydaje mi się, że te porównania do Bronisława Komorowskiego i jego nieudanej kampanii, co by o niej nie mówić, no zwłaszcza efekt był nieudany, to jest dokładnie narracja PiSu, która służy PiSowi, to sklejanie, że to będzie znowu to samo.
Mariuszu?
Zgodzę się z tobą, że to będzie ciekawy rok, bo się już ciekawie zaczął, bo jeszcze mamy czarnego konia Stanowskiego.
Który już zaczął zbierać podpisy.
Który sugeruje
Tak, no, on właśnie będzie pewnie do końca sugerował i na samym końcu właśnie się dowiemy, czy nawet jak zbierze 100 tysięcy podpisów, to może na końcu powiedzieć, to był żart, chciałem tylko sprawdzić i tak dalej. Ale jego wejście do gry, jeżeli on na poważnie to traktuje i wejdzie do tej gry, naprawdę może dużo namieszać, bo po pierwsze nie wiadomo, kto może na niego zagłosować, więc jest jedną wielką zagadką. Na pewno będą jacyś konserwatyści, jacyś może młodzi ludzie, ale to trudno powiedzieć.
elektorat buntu antysystemowy, jacyś konfederaci.
Tak. Komu on tak naprawdę odbierze? Może Hołowni trochę, ale na pewno jego wejście do gry zupełnie nasze wszystkie dywagacje wywrócić może do góry nogami. To jest pierwsza moja konkluzja. Druga konkluzja jest taka, że ten spadek Trzaskowskiego był do przewidzenia i myślę, że sztab Trzaskowskiego, tak jak powiedziałeś, przewidywał to. Dlatego być może on cały czas tak mówi, jak to zacytowałeś, że oni przewidywali, że ten spadek musi być prędzej czy później. Dla nich lepiej, że teraz nastąpił, bo mogą go jakoś zdystansować. Zdyskontować, przepraszam. Natomiast dlaczego on był do przewidzenia? No bo wtedy, kiedy były pierwsze sondaże, to on był faworytem. No wszyscy wiedzieli, no tak, ten Trzaskowski, no dobra, no to zaznaczę tego Trzaskowskiego, odpowiem na Trzaskowskiego.
No i nadal jest faworytem, tylko nieco słabszym.
Ale teraz pojawiła się jakby szeroka oferta i po pierwsze część ludzi już może sobie zdecydować, no może jednak na tego, może na tamtego. I część, myślę, że to, co stracił, czyli tam stracił w tym pierwszym sondażu 9%, myślę, że tam około 9 punktów procentowych, że około 6 punktów tych procentowych poszło do tych niezdecydowanych, bo oni, aha, no to właściwie jak już mam taki wybór, no to na razie nie wiem, poczekam, prawda?
9 punktów, tak.
Więc jakby ten spadek był
Czyli to jest raczej trend demobilizacyjny, tak, po tej stronie Rafała Trzaskowskiego. Osoby, które się zastanawiają.
bardziej tak, myślę, że to w tą stronę poszło, ale przede wszystkim dla niego jest najważniejsze, że to stało się teraz, że może temu przeciwdziałać, bo jakby się to stało później, rzeczywiście wtedy byłby duży problem.
Poza tym te różnice, które ty wskazywałeś, są, zakładam, bez niezdecydowanych. To znaczy, jeżeli byśmy proporcjonalnie równo rozdzielili tych niezdecydowanych, to ta różnica pomiędzy Trzaskowskim a Nawrockim robi się większa. Więc też zwróćmy uwagę na to, że też można różnie czytać te sondaże i jest i będzie zawsze ta dyskusja, kim są ci niezdecydowani, na kogo zagłosują, czy w ogóle pójdą i zagłosują. Więc też tutaj jedna uwaga metodologiczna, że te 5 i 4 punkty procentowe różnicy to jest przy dużym gronie, dużej liczbie niezdecydowanych.
To jeszcze dwa wątki wam wrzucę. Plebiscytarny charakter tych wyborów. O tym rozmawiałam w wywiadzie politycznym z profesorem Andrzejem Rychardem, socjologiem z PAN-u, i on jest przekonany, że to właśnie będzie tak. Za rządem albo przeciwko rządowi. No i w związku z tym oczywiście pojawia się pytanie, czy rząd jest dla Rafała Trzaskowskiego obciążeniem. Mamy badanie CBOS-u comiesięczne, sprawdzające ilu sympatyków, ilu przeciwników danego gabinetu i od lipca przeciwników gabinetu Donalda Tuska jest więcej niż sympatyków. No i pytanie, czy rząd, który siłą rzeczy będzie też skonfliktowany w tej kampanii, bo widać, że każdy usiłuje ciągnąć ten dywan, tę kołdrę w swoją stronę i walczyć o tę swoją tożsamość, będzie pomagał, czy jednak będzie takim obciążeniem, kamieniem u szyi?
Ja ze zdziwieniem, może to jest znowu jakaś tajemna wiedza polityczna, której ja nie mam, ale ja ze zdziwieniem odbieram słowa marszałka Hołowni, który szanuję, że w polityce trzeba być szczerym i tego wszyscy chcemy, ale ma taką tendencję, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, może ja przesadzę w tej ocenie, przepraszania za wszystko, co temu rządowi się jeszcze nie udało, jeszcze niedociągnięte. I już taki zgrany temat, który się pojawia, ten rząd się słabo komunikuje i słabo też chwali sukcesami. Znaczy, bądźmy uczciwi, znaczy w 12 czy ile ten rząd już ma, 13 miesięcy, no jednak coś tam zrobili. Nawet jeśli nie są to wielkie, spektakularne rzeczy, a o spektakularnych możemy porozmawiać, tych, których im się nie udało, to codzienną pracą gdzieś tam jakieś rzeczy przesunęli, nawet, co mam wrażenie też się nie przebija, nawet zrealizowali jakieś obietnice z tych 100 obietnic nie rządu, ale Koalicji Obywatelskiej, te dotyczące na przykład zabezpieczeń społecznych. Więc nie wiem, czy będzie już obciążeniem działalność tego rządu. On jest niepopularny, ale może ten rząd by sam zajął się swoją popularnością i też jakąś pracą na rzecz tego, że można byłoby się niektórymi rzeczami pochwalić. Tak mi się wydaje i wydaje mi się, że ta lekcja jest do odrobienia i po stronie rządu, i po stronie, i ci kandydaci też będą musieli nad tym pewnie popracować, zwłaszcza, że muszą podzielić się tymi sukcesami na tyle, ile ich tam jest.
No dobrze, a tak pragmatycznie rzecz ujmując, po co na przykład koalicjanci, którzy nie są się w stanie dogadać co do sprawy X, Y, Z, uruchamiają te sprawy? Mieliśmy w ostatnich dniach dwie takie sporne kwestie. Myśliwi i ich obowiązkowe badania, tak, z tym wystąpiła Polska 2050, a ich koalicjant, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe, zagłosowało przeciwko razem z PiS-em i Konfederacją. I mieliśmy bardzo burzliwą dyskusję dotyczącą edukacji zdrowotnej, na której chyba najgorzej wizerunkowo wyszła minister Barbara Nowacka, która musiała po kilkudziesięciu godzinach połykać swój własny język.
Słuchajcie, a może to jest nasza wina? Może to jest nasza wina mediów?
No nie, <laughs> nie,
Nie, nie, nie.
A, już, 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 ale dajcie powiedzieć dlaczego.
nie.
To znaczy, nie wiem, czy czytaliście tę podstawę programową.
10 takich podstawowych komponentów, a edukacja seksualna to jest jeden z...
Znaczy, i półtora właściwie takiego komponentu.
Tak, dwa, tak.
Znaczy, no, może to jest tak, że oni też nie potrafią, a my skupiamy się, nie mówię o nas tutaj, jak siedzimy, czy o naszych mediach, jak tutaj jesteśmy obecni, tylko że no, przekaz poszedł właśnie, Kosiniak napisał jedno, Nowacka odpisała drugie, potem jeszcze się wypowiedział premier. Bunt Nowackiej trwał 24 godziny, bo ostatecznie okazuje się, że przedmiot będzie nieobowiązkowy.
Znaczy, czy znajdujecie coś kontrowersyjnego w tych podstawach programowych?
Znaczy nie, ja znajduję coś kontrowersyjnego, patrząc na uprawianie polityki i komunikowanie tej polityki.
W sposobie tej polityki, tak.
Te podstawy programowe znane były w październiku. To nie jest tak, że one się objawiły 48 godzin temu, tak? Więc od tego czasu i prace nad uruchomieniem tego przedmiotu w kolejnym roku szkolnym 25-26 trwają od miesięcy, bo tę podstawę programową trzeba było napisać. Zastanawiam się, dlaczego ten rząd organizuje sobie kłopoty wizerunkowe ewidentnie na swoje własne życzenie. To znaczy, dlaczego takich spraw nie załatwia się w gabinetach za zamkniętymi drzwiami? Dlaczego Kosiniak-Kamysz wychodzi publicznie i wchodzi w kompetencje Barbary Nowackiej? Dlaczego Barbara Nowacka odpowiada, tak?
Bo jest o to pytany.
I dlaczego premier nie pozwala Barbarze Nowackiej wyjść z twarzą z tej sytuacji?
Wczoraj to jeszcze tylko przed...
Mnie to całkowicie nie dziwi. No każdy rząd koalicyjny prędzej czy później doprowadza do takiego zwarcia.
Oczywiście.
No tutaj mamy już po roku. Czasami działo się to w czwartym roku, czasami w trzecim, ale tutaj zaczęło się dziać trochę wcześniej. No, być może skala problemów, które są i to, co trzeba zmienić, jest tak duża.
Szybciej, tak.
Już sekundę tylko dokończę.
Tak jak
Natomiast ja uważam, że właśnie to, że edukacja zdrowotna nie będzie dobrowolna, tak? To jest koło ratunkowe rzucone Trzaskowskiemu. To jest właśnie to, że zauważono, że to byłoby dla niego dużym obciążeniem, byłby za to atakowany.
To prawda.
W związku z tym rzucono koło ratunkowe.
A tak to może przesunąć się do centrum, powiedzieć okej.
Być może to, że właśnie Donald Tusk pod koniec ubiegłego roku powiedział Bodnarowi, musisz przycisnąć, bo inaczej wprowadzimy ci Giertycha do ministerstwa.
Jeżeli chodzi o rozliczenia.
I w tej chwili mamy ten raport Bodnara i tak dalej, że to przyspieszenie może też jest jakimś kołem ratunkowym, tak?
Adam Bodnar od razu powiedzmy, że dementuje, iż byłaby taka rozmowa z Donaldem Tuskiem, taka groźba, tak?
Wiem, że
Ja tylko jeszcze chciałem powiedzieć, przepraszam cię, Andrzej, jedno <laughs> zdanie tylko. Ja absolutnie mam tę samą wątpliwość, o której ty, Karolina, teraz mówiłaś, o której rozpoczęłaś ten wątek. Pytałem w czwartkowym magazynie KG ministra Berka, który jest szefem Komitetu Stałego, jak to jest, że jest etap prac wewnątrz Rady Ministrów, uzgodnień międzyresortowych, na przykład w sprawie ustawy wiatrakowej. Ustawa trafia na komitet i na komitecie okazuje się, że ministrowie zgłaszają jeszcze wątpliwości, poprawki. Przecież był na to czas w uzgodnieniach międzyresortowych. I minister Berek, nie wiem, czy ona jest poprawna politycznie, ale mam wrażenie, że jest taka zgodna z jego przekazem i chyba tym, jak ten rząd funkcjonuje. Powiedział, no dobrze, panie redaktorze, ale no, nic nie jest niezgodne z procedurą. Taka jest demokracja. Ktoś sobie, on może nie użył sformułowania przypomniał, ale ktoś ma w tej chwili wątpliwości, no to je zgłasza. No mamy działać inaczej jak monowładza, która o niczym nie dyskutuje, no to po to jesteśmy tutaj w koalicji, żeby dyskutować.
Słuchajcie, ale efekt jest taki, że mamy klub dyskusyjny <laughs> i potem mamy efekty wizerunkowe słabe, a pewne rzeczy są niedowożone, tak?
I tak dyskutują.
No i mam wrażenie, że to jest ten problem, z którym rząd musi się mierzyć.
Jeśli teraz nie powiesz, to ja jeszcze coś powiem.
I teraz Andrzej Bobiński.
mówię, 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 mówię.
Mów, mów.
<laughs> Może od końca. W pełni się zgadzam, tak to jest, tak działają rządy koalicyjne, szczególnie kiedy jest tak dużo podmiotów i jeszcze do tego tak słabych podmiotów. Ta asymetria też nie pomaga. To znaczy ci mali, jeszcze trwa kampania, ci mali muszą się jakoś odróżniać, muszą się pokazywać.
I jeszcze trwa kampania.
Niespecjalnie służy to, nie świadczy to o wysokim poziomie odpowiedzialności za wspólny projekt i też wydaje mi się niespecjalnym takim poziomie kultury politycznej, ale tak to jest i tak to będzie i chyba musimy się po prostu z tym pogodzić, że tak to będzie wyglądało. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że nie jestem pewien, czy zgadzam się z profesorem Rychardem. Znaczy niewątpliwie jest to jeden ze sposobów patrzenia na to. Jest też inny alternatywny, to znaczy, że te wybory nie będą referendum za rządem czy przeciwko rządowi, tylko będą castingiem na zięcia. To znaczy, że i tak trochę jest taka próba, żeby tak to opowiedzieć, że tak naprawdę my sobie wybieramy tą osobę, którą chcielibyśmy zaprosić w niedzielę na ten rosół, tak?
A jak ktoś nie ma córki na wydaniu?
No to musi mieć, tak? Bo to jest jakby to jest opowieść ze środkowej Polski.
Czyli wracamy do Jarosława Kaczyńskiego, wysoki, przystojny.
Ale no ja bym tego nie bagatelizował.
No nie, i to jest ten Zenek Martyniuk i to jest ten Rafał Trzaskowski, który właśnie staje się i ja sobie myślę, że jeżeli ja bym był tą teściową,
To wyjaśnijmy, że Rafał Trzaskowski zjadł obiad z Zenkiem Martyniukiem.
jeżeli ja bym był tą teściową i bym się zastanawiał, kogo chciałbym zobaczyć przy moim stole, tym niedzielnym, i komu bym chciał wyserwować ten rosół, to zastanawiam się, czy to byłby Karol Nawrocki, który przyjdzie prosto z tej sali bokserskiej,
Uwaga, uwaga.
Spocony.
Ale wiesz, ale w razie czego stół rozłożysz szybko, lodówkę ci przestawi.
spocony, zły, nakręcony. <laughs> To prawda, no może niesie albo wyniesie lodówkę, tak?
No, Andrzej.
Czy ten Rafał Trzaskowski, który przychodzi uśmiechnięty, opowie co u Zenka Martyniuka, opowie jak było na kole gospodyń wiejskich. W sensie dla mnie jest niesamowite, że Rafał Trzaskowski jest tą osobą, ale ewidentnie jest bardzo intensywna próba, żeby tego opowiedzieć. I wydaje mi się, że ta próba na razie wygląda lepiej, niż bym się spodziewał. I chodzi mi o to, że to są te różne sposoby spojrzenia na te wybory i w 20 roku moim zdaniem to też trochę tak było, że jednak PiSowi się udało i Andrzejowi Dudzie się udało zrobić te wybory o nim, o Andrzeju Dudzie, a nie o ówczesnym rządzie Mateuszu Morawieckim.
Bardzo żeśmy się tutaj rozgorączkowali. Maciek Głogowski oczywiście chce dokomentować.
Nie, nie, nie. Jeszcze tylko
Nie, jeszcze o wiatrakach i o
Nie, zbierałeś się, ale ja
jednym zdaniem,
Glapińskim.
jeszcze jeden wątek.
tak.
Bo ja myślę sobie jeszcze o takiej rzeczy, nawiązując do tego, że pewne rzeczy nie wychodzą, nie są dowożone, ale są reprezentowane, tak, w przestrzeni publicznej. Bo jeszcze w tej rozmowie z profesorem Rychardem wyszła jedna rzecz, o której chyba też już wspominaliśmy, czyli ta narracja o dokończeniu rewolucji 15 października. Słuchajcie, musicie iść raz jeszcze do urn, bo potrzebujemy, żeby w Pałacu Prezydenckim nie było Andrzeja Dudy czy Karola Nawrockiego, bo chcemy pewne rzeczy w Polsce załatwić. Tylko że jeżeli te projekty ustaw nie trafiają na biurko Andrzeja Dudy i Andrzej Duda nie ma szansy, żeby wyrzucić je do kosza, I wtedy koalicja 15 października nie ma szansy, żeby powiedzieć społeczeństwu: zobaczcie, my swoje zrobiliśmy, ale mamy hamulcowego w pałacu. Jeżeli go nie będzie, to my w sierpniu, wrześniu 25 roku dowieziemy te rzeczy, które są dla was kluczowe. I mam wrażenie, że to może być bardzo poważny czynnik mobilizujący, bo jeżeli nie ma tego sprawstwa, tej efektywności, to opowieść o dokończeniu rewolucji 15 października staje się pusta.
To teraz ja się wtrącę i ja zabiorę głos. Wydaje mi się, że są trochę cztery sposoby, jak na to spojrzeć. Tak? Jeden to jest za rządem przeciwko rządowi. Drugi to jest rzeczywiście dokończenie tej cyklu wyborczego z 15 października i dowiezienie, żeby rzeczywiście można było rządzić, żeby sprawy posuwały się do przodu. Trzy, to jest zrobienie tych wyborów w ogóle o czymś innym, czyli właśnie casting na zięcia i skupienie się na kandydatach i na ich przymiotach, a nie na dużej polityce. A czwarty element tego wszystkiego, też ważny wydaje mi się, to jest uniknięcie chaosu. Tak? I to jest też coś, co zawsze grał PiS przy różnych wyborach i wydaje mi się, że tutaj też to będzie istotne. To znaczy, to jest powiedzenie, że jesteśmy w tak trudnych czasach, w tak niebezpiecznym miejscu, że sytuacja, w której będzie gorący, otwarty konflikt pomiędzy tymi dwoma obozami, jest super niebezpieczna. I teraz nie wydaje mi się, żeby było tak, żeby była jedna dobra odpowiedź na to pytanie, żebyśmy mogli powiedzieć, to będą pierwsze wybory, drugie, jakby to się składa na pewną całość. Niektórzy będą głosowali w referendum za rządem, inni będą sobie wybierali tego wymarzonego zięcia, a inni będą właśnie głosowali za tym, żeby było spokojnie i żebyśmy byli w stanie jakoś posuwać sprawy do przodu.
Maćku?
I ja wsłuchiwałem się w czwartkowy wywiad Rafała Trzaskowskiego w Faktach po Faktach i kto nie miał okazji oglądać, a obserwuje politykę czy zna historię, mógł się poczuć 35 lat młodszy, bo Rafał Trzaskowski odświeżył sformułowanie z początku lat 90. Trzeba uniknąć wojny na górze.
Mhm.
Nie pierwszy raz zresztą.
Mówił o... Tak, trzeba uniknąć wojny na górze, czyli dawne hasło z początku lat 90.
Mówił o tym już wcześniej. Ale to tylko jest taki problem, że ta wojna na górze już trwa.
Tak, ale gdyby był prezydent i premier z tego samego obozu, co wcale nie musi być wadą, to będzie lepiej. Zresztą Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość używało tego samego argumentu w roku 2020, mówiąc, że musimy być spójni i tak dalej.
Ale rzeczywiście.
Ale chciałem dołożyć do...
A teraz Prawo i Sprawiedliwość straszy tym, czym straszyła Platforma Obywatelska wcześniej, w 2015 roku, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość weźmie oba ośrodki władzy, to będzie bardzo źle dla demokracji, a teraz PiS o tym opowiada.
Wtedy. Ja bym chciał tylko jeszcze dołożyć do tych argumentów, o czym mogą być te wybory Andrzeja. I mnie się wydaje, że to, o czym ty mówisz, tym... Przepraszam, że to powtórzę, trochę się z tym nie zgadzam, ale obrazowo to najlepiej oddaje ten casting na zięcia, tak? Że to jest zawsze, to nie musi być wyłączny element, tylko on zawsze jest elementem, bo niektórzy z nas tak po prostu decydują, no ktoś mi się podoba bardziej, mniej, ktoś wzbudza moje zaufanie, a ktoś nie. Ale mnie się wydaje, że nie mam na to, ja oczywiście nie mam aparatu, żeby to przebadać, ale wydaje mi się, że to, co w tej chwili widzimy, jeszcze te działania prokuratury mogą sprzyjać takiej próbie, by te wybory mimo wszystko, te majowe wybory były takim Że ta pamięć o PiSie jest jeszcze zbyt świeża, żeby PiS mógł powrócić. I że wystarczy, znaczy pewnie nie wystarczy tylko straszyć PiS-em, ale że mimo wszystko dla obozu, który dzisiaj rządzi, dla ich kandydatów, ta przewaga jakaś na wejściu jest, że zobaczcie, ten PiS wciąż czyha. My tutaj próbujemy go rozliczyć, to jest trudne. Zobaczcie, ile rzeczy ujawniamy. Teraz, a przecież w maju będzie więcej. Teraz Morawieckiemu chcemy odebrać immunitet, bo on po prostu...
Musimy mieć więcej czasu.
Musimy mieć więcej czasu. Pamięć o PiSie jednak...
I nie możemy mieć Karola Nawrockiego w pałacu.
Pamięć o PiSie chyba jeszcze nie minęła, więc może to być argument.
To słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o otwartą część tego odcinka. Tę część kończymy. Bardzo dziękujemy, zapraszamy za tydzień. W wersji skróconej podcastu Dzieje się proszę szukać w aplikacjach podcastowych oraz na YouTubie, gdzie można oczywiście nas także oglądać, a wersja pełna każdego odcinka będzie na Państwa czekać w aplikacji Radia Tok FM.
Dalszej części podcastu Dzieje się możesz posłuchać w aplikacji Tok FM i na tokfm.pl. Link znajdziesz w opisie tego odcinka.